Jedziemy na targi! Witamy się z wami serdecznie. Stwierdziliśmy, że najlepszym sposobem na poznanie się z wami będzie nagranie nas w naturalnym środowisku. Jedziemy na targi książki do Poznania, czyli po prostu zoo. To nas widać. O, golden hour. Ale nie, jeż- dzisiaj jest w ogóle, kochani, Dzień Kobiet. Spędzamy go na targach poznańskich, ale jeżeli stary nam nie kupi żadnego prezentu na Dzień Kobiet, to będziecie mieli prestiżowe nagranie z tego, jak go...
Go rozpruwamy.
A że... A, to może się przedstawmy, ja czytam super książki, na przykład moja ulubiona książka to jest Wyborny Trup chociażby, więc stary niech się boi. Na P K P i wiecie co? Starego dalej nie ma. W sensie on zdąży, ale księżniczka się jak zwykle ociąga, tak? Ekipa w komplecie. Mam dosyć.
Siema, jestem zmęczony.
A tutaj ten pan, ten pan jutro, to też zobaczycie, ten pan jutro podpisuje książki na targ książki. Tu jest pięknotka. Tu. I tutaj też. I ja też jestem, jak coś, tu siedzę. Jedziemy. Nasze vlogi w razie co to będzie taki, trochę nas prześwietla, nieważne. Boże. Nasze vlogi...
To jest moje hobby.
Cicho! Ogólnie to e, nasze vlogi będzie taki chaos z estetyką połączony, bo ja robię tą część chaotyczną, a ona robi tą estetyczną. E, I tak, mam na sobie dzisiaj piękny ten naszyjnik od mojego szefa z boksa patronackiego do książki Krew nas połączy autorstwa Lookbooka. Dojechałyśmy do Poznania. Żyjemy. Żyjemy. Tam jest banda moich koleżanek, booktokerek. Takie o tam są. A stary poszedł do przodu, bo musimy zostawić walizki. Idziemy zostawić walizki. Idziemy odebrać akredytację, bo mamy akredytację na te targi. Jakimś cudem się udało i jest akredytacja. Więc w sumie fajnie, bo sobie wejdziemy na spokojnie, a stary sobie poszedł do przodu. Nie wiem, czy mogę to... A nie, bo tu się nie da przekręcać.
Nie da.
Aha.
Zostawił nas.
Zostawił nas, jak zwykle. Porzucił. Jesteśmy już pod targami praktycznie. Idziemy poszukać, jak odebrać tą akredytację, bo kompletnie nie mamy pojęcia, jak to zrobić. Ale trudno. Mimo że Suzanne Collins nie napisała tego w sposób drastyczny, bo uważam...
Serii, nie w kontekście igrzysk.
Znaczy, jestem po panelu. Ja po panelu.
A ja?
<laughs> I jesteśmy zmęczeni. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Mamy...
Bartosz, ja chcę iść do domu już, dobra?
Idziemy do domu. Jutro będzie dzień starego. Stary. Dzień starego jutro.
Mhm.
No, idziemy do domu. U mnie już leżymy i kwiczymy z tym vlogiem, bo e, mieliśmy dzisiaj bardzo intensywny dzień, dużo się zadziało, randomowo dostałam panel, znaczy dostałam, dostałam zaproszenie na panel, tak randomowo, więc to nam trochę pokrzyżowało, znaczy nie pokrzyżowało, bo było super, tylko nam się plany zmieniły po prostu.
To będzie w tym vlogu.
E, tak, no właśnie, będzie w tym vlogu, to zobaczycie. Jemy sobie pizzę, na którą długo czekaliśmy i e, porządkujemy sobie rzeczy i w ogóle sobie chillujemy po prostu po targach, bo jutro jest bardzo ważny dzień, bo nasz staruszek podpisuje książki, w ogóle będzie tak cool. Jemy sobie śniadanko, proszę bardzo, oglądamy sobie prostrację tutaj w tle. Dzień drugi zaczynamy i ten pan ma dzisiaj swój dzień, ale nie. <laughs> Podpisuje książki, słodziak dzisiaj. O, don't be shy. No, jemy sobie normalne śniadanko, rodzinnie przy stole. I co? Będziemy się ogarniać i będziemy się odzywać do was później. Jezu, jak coś wyjdzie z tego vloga, to będzie hit.
Ale mam suche usta.
Jest dzisiaj bardzo ładnie i dzisiaj jest super ważny dzień. Powtarzam to cały czas, ale dzisiaj jest super ważny dzień.
Nie mi spadają.
Super, żeby ci nie spadło, jak będziesz jakiejś e, widzce slash czytelniczce podpisywał książkę, bo będzie przypał. No, e, więc, więc jedziemy e, zaraz na targi i widzimy się już na targach.
Po prostu jak, ja na przykład mam tak, że jak przychodzę z pracy i czasami potrzebuję książki, nie chcę oglądać serialu, nie chcę czegoś takiego, tylko chcę poczytać książkę, która po prostu nie jest
Czekamy, aż Łukasz skończy podpisywać książkę. O, patrz, widać go. Właśnie montujemy vloga, nie, Phoebe? Montujemy vloga? Montujemy vloga. I okazało się, że nie mamy żadnych przywitek, więc to będzie poradnik, jak nie robić vlogów. Chillujemy właśnie po targach. Grubo po targach, bo jest która godzina?
dwudziesta pierwsza czterdzieści siedem.
Oglądamy zagadki tygodnia.
Ten pan to jest mój idol. I to jest ważne, co muszę wam pokazać. Ten pan to jest mój, generalnie mój idol w tym momencie. O.
O kurwa!
Muszę coś usunąć szybko.
Jak ci idzie?
Dobrze, rewelacyjnie. Mm, mm, mm. Szczególnie, że jestem w shortach do spania. Mm, mm.
Tego nie pokażę.
No mam nadzieję.
Wyjeżdżamy z tego śmierdzącego miasta.
Jedną rękę. Siedzimy... Siedzimy jak menelki w galerii dwie godziny przed, przed pociągiem, bo stary wrzucił nas z domu. Co ja jeszcze mówiłam? Masz.
Aha, to się nagrywa.
Tak ładnie powiedziałam wszystko, a teraz zaczynam się stresować i gadam jak głupia.
A czym ty się stresujesz?
Wróciłam dopiero do domu. Jest godzina w pół do drugiej w nocy. Mm, teraz przyszedł czas na... Jezus Maria, jak ja wyglądam. Teraz czas na troszkę słodko pierdzących rzeczy, więc... Tak. Chciałyśmy na pewno podziękować wszystkim, wszystkim osobom, które do nas podeszły. Wszystkim. <laughs> I wszystkim osobom, z którymi miałyśmy możliwość porozmawiać, przywitać się, zrobić zdjęcie, cokolwiek. Bawiliśmy się naprawdę świetnie.
Okej, i jest już poniedziałek po targach i stwierdziłam, że nagram Wam takie moje szybkie podsumowanie. Justa pewnie też nagra swoje i powiemy coś, nie coś, co kupiłyśmy i tak dalej. No więc jakimś cudem wyszło tak, że udało mi się kupić tylko jedną książkę na targach książki i cieszę się z tego, ponieważ ostatnio chcę jakby kupować tych książek mniej, ponieważ jak widzicie tutaj i jeszcze tutaj mam ich dosyć sporo i przyznam się, no nie wszystkie są przeczytane, więc wypadałoby trochę ponadrabiać, dlatego też kupuję ich jak najmniej. I pokażę Wam tą książkę, którą kupiłam, ze względu na osobę, <laughs> która ją napisała, a mianowicie jest to książka Maxa Bukowicza, czyli Bliźniaczy Płomień. Tak szczerze powiedziawszy, nie mogłam się bardzo doczekać tej książki, tym bardziej, że Max nam trochę co nieco poopowiadał, co i jak z tą książką i bardzo mnie to zaintrygowało, więc mam. I udało mi się złapać Maxa i mam też od niego podpis i cieszę się bardzo, w ogóle książka jest prześlicznie, prześlicznie wydana. I z Justą już zaczęłyśmy sobie podczytywać yy, po targach ją i powiem Wam szczerze, że to będzie chyba kopalnia cytatów Max, I love you z tego miejsca, <laughs> bo naprawdę to są takie cytaty tutaj na samym początku, a co dopiero później, więc Nie mogę się doczekać. Kolejną książką, którą y, dostałam na targach od Łukasza, w sumie nie ja, tylko moja mama, ale Wam ją pokażę, y, to Diament, Rodzina Monet, ostatni tom. Y, moja mama jest bardzo dużą fanką Rodziny Monet. Może kiedyś uda mi się namówić, żeby z Wami się tutaj podzieliła swoją miłością do tej serii. Nie wiem, zobaczymy. Y, ale oprócz tego, że mamy tą Rodzinę Monet, to Łukasz upolował, bo poszedł do Werki, E, autograf dla mojej mamy, więc jest tutaj dedykacja dla pani mamy Iwonki od Weroniki i moja mama jest tak szczęśliwa, że nie pytajcie. Zabrała mi tą książkę od razu, teraz jej nie ma w domu, więc udało mi się wziąć do nagrywania właśnie tego, więc super. <laughs> Dziękuję bardzo, Łukasz, z tego miejsca i dziękuję również Werce. Oprócz tego wszystkiego udało mi się zdobyć multum, ale to multum zakładek i też dostałam bardzo dużo fajnych rzeczy, których nie będę pokazywać, bo są takie personalne od moich book besties, od moich e, widzów, można już tak <laughs> powiedzieć, i wzrusz totalny. O, tu Wam mogę pokazać, na przykład dostałam świeczkę, niestety jednej z moich obserwatorek się zepsuła, bo była tak ładnie zapakowana, ale to nic, jest własnoręcznie robiona i pięknie pachnie, więc doceniam każdy taki gest i jestem przeszczęśliwa. Jestem bardzo wyładowana, ale też bardzo naładowana. Wiem, jak to brzmi. Naładowaliście mnie pozytywną energią i w, jakby po prostu moje chęci do działania wzrosły o tyle i mam nadzieję, że widzimy się na targach w Warszawie. Na razie dzisiaj na tym vlogu nie będę Wam dużo gadać, bo chciałabym, żebyście zobaczyli całe targi i tak dalej, ale na pewno spotkamy się w jakichś takich reading vlogach i różnych innych materiałach, które będziemy z Justą tworzyć i dziękujemy Wam obie bardzo serdecznie i ja się już z Wami żegnam. Buziaczki, pa pa!
Dziękujemy Wam, cholernie Wam dziękujemy i do zobaczenia na kolejnych targach. Pa!